Polecam, nie polecam grę Dredge. Grę tę polecę wszystkim fanom horrorowych, lovecraftiańskich klimatów. Spodoba się ona graczom lubiącym zarówno nieliniową swobodę, jak i nienadmiernie rozbudowane otwarte mapy. Polecę ją osobom, które lubią gry, w które możemy grać w szybkich, parominutowych sesjach. Spodoba się ona entuzjastom znajdziek i achievementów. Łowienie wszystkich ryb jest niczym zbieranie Pokemonów. Polecę ją melomanom lubiącym soundtracki przypominające Harry'ego Pottera bądź klasyczne spooky horrory. Spodoba ona się fanom lekko zręcznościowych minigierek, a także osobom, które uwielbiają pastelowe i nieco baśniowe estetyki. Komu Dredge nie polecę? Nie polecę jej graczom liczącym na dłuższą i bardziej skomplikowaną fabułę. Nie spodoba ona się osobom oczekującym bardziej rozbudowanych elementów craftingu i RPG. Nie przypadnie ona do gustu ludziom mającym alergię na klockowe zarządzanie ekwipunkiem w stylu starego Diablo czy oryginalnego Resident Evil 4. Nie spodoba ona się także przeciwnikom powtarzalności w rozgrywce i w sidequestach. Wiele z nich polega na złowieniu odpowiedniego gatunku ryb, a także osobom nie lubiącym lekko karykaturalnej estetyki. W grę zagramy na PC-tach, Steam Decku, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One oraz Xbox Series X i S. Za grę przyjdzie nam zapłacić od 63 do 120 zł. Czy gra jest warta swojej ceny? Absolutnie tak. Ta gra uzależnia jak czekolada owinięta w folię bąbelkową. W mojej ocenie Dredge to gra rewelacyjna, zasłużone 9 na 10. Choć sam gameplay i pomysł na niego są dosyć proste, to gra niesamowicie wciąga gracza. Zdobycie wszystkich achievek w Dredge, nie licząc oczywiście dodatku, zajęło mi około 22 godzin. I niezależnie czy szukacie czegoś na długie zimowe wieczory, czy po prostu chcecie się wprowadzić w klimat Halloween, Dredge jest absolutnie dla was. Polecam, nie polecam grę Dredge.